Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jestem na terenach, no można powiedzieć tych samych co ostatnio, tylko nie wiem, może z pięć kilometrów w drugą stronę. Też tutaj wcześniej nie byłem, ale fajna, piękna pogoda jest. Ptaszki sobie śpiewają, nie wiem czy słyszycie. Zobaczymy, co tutaj będzie wychodziło. Teraz wszedłem sobie tutaj na pole, które jest zaorane, się tam ciągnie. I w tamtą stronę też. No i mam od razu pierwszą znajdkę. E, dzisiaj pierwszą znajdką okazał się guzik. Taki e, płaski. Może ja go tu położę, będzie lepiej. Ale że tak powiem, jest kompletny z uszkiem. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj będzie wychodziło. To do następnego. No i pierwszą monetą dzisiaj okazało się, myślałem, że będzie to naprawdę coś fajnego. pięć groszy, na pewno czterdziesty dziewiąty, ale zobaczcie, jak jest zmasakrowane. W pierwszej chwili jak zobaczyłem, to mówię, o kurde, będzie coś ciekawego. No ale niestety po prostu przeleciało przez maszynę. Zostało tak mocno spłaszczone. No i na pewno rok będzie czterdziesty dziewiąty. Dobra. Lecę dalej, zobaczymy, co wyjdzie. No i spaceruję sobie tutaj dalej po tym poletku. I kolejną monetką, która dzisiaj wyskoczyła, jest jedna druga. Nie wiem, jak wy to będziecie widzieli tutaj w tym słońcu. Postaram się to jakoś... Eee, jedna druga krajcara. No powiem tak, nie miałem takiej, ale no i co? Rok. Ja ją specjalnie przelałem wodą. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale wydaje mi się, że rok jest tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty siódmy. No i z drugiej strony korona i korona i insygnia chyba władcy. Wydaje mi się, że Fryderyk Wilhelm, bo jest F W, ale mogę się mylić. Dobra, fajna monetka. Mogłaby być jeszcze w troszkę lepszym stanie, no ale I tak się cieszę, bo nie miałem takiej. Dobra, idę dalej. Zobaczymy. Tutaj sobie po tym polu mogę jak najbardziej chodzić. Aż tam pod dom, bo z rolnikiem rozmawiałem. Nie ma problemu, mogę sobie łazić. Dobra, to do następnego. Tam rolnicy urządzili sobie wyścigi chyba na polu. A ja mam kolejnego fanta z takiego dołka. Tym razem jest to guzik. Guzik z orzełkiem. No P R L. Niestety. Ale w fajnym stanie. I na pewno jest z pagonu, bo jest mały. Jest z uszkiem. Także kompletny. Dobra. Lecę dalej. No, tam wyścig trwa w najlepsze. A ja mam kolejnego fanta. Tym razem takie serduszko się trafiło z uszkiem, jak widać, z jakimiś zdobieniami. Fajnie, że coś się dzieje. Dobra, lecę dalej. No i z takiego dołka, po takim alkoholickim dosłownie sygnale siedemdziesiąt sześć na Garecie A T Pro, wyskoczyła sobie taka monetka. <clears throat> Powiem wam, że ją chwilę dosyć czyściłem. Wezmę to może do ręki. Starałem się, że tak powiem, ją bardziej uczytelnić. Nie wiem, jak to będzie widać. Jest tutaj na pewno korona. Jest jakiś taki herb. Po bokach tego herbu, ten herb jest na dole zaokrąglony. Po bokach tego herbu wydaje mi się jeszcze coś jest. A z drugiej strony jest moim zdaniem, zaraz momencik, tak obrócę. Moim zdaniem jest napis jeden grosz. Nie wiem, bo jak widzicie, no wycieruch straszny. I na pewno taką monetę trzymam pierwszy raz w rękach. No szkoda, szkoda, że taka podjechana. Zobaczymy, może w domu da się coś z niej jeszcze wyciągnąć. Dobra.
Idę sobie, że tak powiem, z jednego skraja na drugi takim wężykiem e, tutaj po tym borku. No i zobaczymy, co jeszcze wyskoczy. To do następnego. No i mamy kolejny fancik. Tym razem wyskakuje dziesięć groszy z roku tysiąc chyba dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Dobra, idziemy sobie dalej. No i musi być chyba ciągłość, bo tam dosłownie jest dołek po tej dziesięciogroszówce z P R L-u. No i teraz mamy kolejnego P R L-a, tym razem pięć groszy. czterdziesty dziewiąty miedzionikiel. No dobrze, zobaczymy, co jeszcze tutaj wśród tych częściowo nieściętych słoneczników uda się wygrzebać. No już się martwiłem, że dzisiaj nic religijnego nie wpadnie. No ale patrzcie, wyrzuciłem ziemię z dołka i sobie leży. Kolejny krzyżyk. Eee, ha. Widzę, i to będzie w tym samym modelu eee, co ten ostatni, mm, bo ma, e, nie wiem jak to powiedzieć, wzdłużne e, oczko. Tylko ten, który znalazłem ostatnio, e, no nie miał drewienka w środku, a widzę, a ten ma. I to chyba wszędzie. Wiadomo, Jezus się ewakuował już dawno temu, ale, ale tak jest kompletny. No fajnie, fajnie, bardzo się cieszę. Bardzo fajne są te krzyżyki. Sobie w domu na spokojnie go umyję. A teraz jeszcze wykorzystam słońce i pogodę, żeby tutaj ewentualnie coś jeszcze znaleźć. To do następnego. No, tam rolnik już sieje. A mi z kolejnego dołka wyskoczyła kolejna monetka.
Tym razem jedna kopiejka, no ale kurde, słaby stan. To jest w ogóle ciekawie, bo w jednym miejscu, w jednym miejscu na tym polu jest po prostu ziemia. A jakbyśmy poszli sobie tam trochę dalej, to jest piasek. Także taka mieszanka, w zależności na co się trafi, w takim stanie fanty wychodzą. Dobra, lecę dalej. Słuchajcie, postanowiłem jeszcze na chwilę przenieść się na inną miejscówkę, ale to jest dosłownie pięćset metrów za drogą, za miejscem, w którym wcześniej kopałem. No i wszedłem, pierwszy sygnał. Nic wielkiego nie wyskoczyło, no ale jest monetka, jest pięćdziesiąt groszy. Zobaczymy. Może akurat jakieś fajne rzeczy będą tutaj wychodziły, w co wątpię, ale do zobaczenia. No, ja już powoli będę kończył, ale z ostatniego dołka wyszła dwudziestogroszówka. Nawet nie wiem, który rok, bo nie przyglądałem się, siedemdziesiąty trzeci, tak? Czy ósmy? Jakoś tak. Co jeszcze? No, wcześniej wyszło parę rzeczy, których nie nagrywałem, bo nie było sensu. To wam teraz pokażę jeden fening. Oczywiście zżarty, bo cynkowy. Co tam było jeszcze? dziesięć feningów, też cynkowe, z Adolfikiem, wujkiem. No, zjedzone. Wyszedł jakiś też medalik, tylko nie jestem pewien, czy to psi, czy to ludzki. No ale też, że tak powiem, słabo czytelny, a powiedziałbym, że w ogóle nieczytelny. No, co tam było jeszcze? Aha, dobra, to będzie szybciej. Kulka muszkietowa. No i teraz wyszły dwie monetki. Podejrzewam, że to, co trzymam w rękach, hmm, wygląda mi to na solida, nie na boratynkę, aczkolwiek pewności nie mam, bo jest e, zjechana monetka. Natomiast to obstawiam, że to jest boratynka, a raczej to, co z niej zostało, nie wiem, po umyciu może coś się na jednej i drugiej jeszcze pokaże, ale wątpię. No i to wszystko na dzisiaj.
Słoneczko powoli zaczyna zachodzić. No, wyszło, co wyszło, widzieliście. No, najbardziej pewnie i Wam będzie się podobał ten krzyżyk, aczkolwiek ta jedna, druga krajcara e, Fryderyka Wilhelma też jest bardzo fajna i mnie cieszy. E, no i, że tak powiem, zwijam się już do domku. Mam parę kilometrów. Dzięki Wam serdeczne za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.